Cześć, ja jestem Mikołaj, a wysłuchacie Rebelianckich Szumowin. W tym tygodniu wrażenia z najnowszego odcinka The Book of Boba Fett nagrywam dla Was samodzielnie, natomiast mam nadzieję, że uda się powrócić do wspólnego nagrywania z Darkiem już w następnym tygodniu i razem porozmawiamy na temat odcinka czwartego. Tymczasem jednak skupimy się na epizodzie trzecim, także bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Epizod zatytułowany The Streets of Mos Espa przedstawił zdecydowanie mniej retrospekcji względem dwóch poprzednich, stawiając bardziej na rozwinięcie wątku współczesnego, co ogólnie uznaję za plus, gdyż sam wyrażałem nadzieję na taki obrót spraw w ostatnich wrażeniach. Teraz, kiedy wiemy już, w jaki sposób Boba Fett przetrwał spotkanie z brzuchem Sarlacca i jak zyskał uznanie wśród Tuskenów, przyszedł czas na rozwinięcie skrzydeł i przedstawienie mięska w postaci stawiania fundamentów pod przestępcze imperium. Problem jednak w tym, że odcinek trzeci niespecjalnie chce te skrzydła rozwijać i jest w nim zdecydowanie za dużo momentów wywołujących konsternację. Choć przyznam, że trafiło się kilka, które wywołały efekt wow, podobny do tego z poprzednich epizodów serii. Przykro mi to mówić, bo naprawdę chcę poznawać interesujące postaci w ramach Gwiezdnych Wojen, ale nowi bohaterowie raczej nie zrobili tak dobrego wrażenia, na jakie zapewne liczyli twórcy i scenarzyści. Co więcej, niezwykle intrygujący antagoniści, którzy zostali wprowadzeni w poprzednim odcinku, okazali się nie mieć kręgosłupów i zniknęli ze sceny szybciej, niż się na niej pojawili. Na pierwszy rzut oka kreował nam się obiecujący wątek walki o kontrolę nad Mos Espą między Bobą a Huttami, a ostatecznie wyszło z tego co najwyżej drobne nieporozumienie. Epizod utrzymuje całkiem dobre tempo popychania fabuły, co w pozytywnym sensie odróżnia go od poprzedników, jednak w tym samym czasie scenom akcji brakuje wcześniejszej dynamiki. Jest to szczególnie zaskakujące, gdy weźmiemy pod uwagę, że za reżyserię odpowiadał Robert Rodriguez, który dostarczył nam majstersztyk w postaci bitwy na Tythonie z piątego odcinka drugiego sezonu The Mandalorian. Mówiąc oględnie, rozdział trzeci The Book of Boba Fett to bardzo nierówny wstęp do czegoś większego, mającego nabrać kształtów w dalszej perspektywie. Choć historia nie jest zła i potrafi zaskoczyć, to według mnie nie powinniście do niej podchodzić ze zbyt wysokimi oczekiwaniami. Tak jak wspomniałem wcześniej, tym razem oglądamy znacznie mniej retrospekcji niż wcześniej, co jednak nie znaczy, że nie ma ich w ogóle. Boba opuszcza obóz Tuskenów, by dobić targu z Pajkami w Mos Eisley, jednak dowiaduje się, iż jego nowe plemię konkuruje o tą samą umowę z gangiem znanym z poprzednich odcinków.
Bardzo podobało mi się nawiązanie do The Mandalorian w postaci hełmów szturmowców nabitych na pale. Było to małe muśnięcie nostalgii, jeśli oczywiście można tak powiedzieć o serialu mającym raptem 2 lata, który jednak powinni docenić fani małomównego Mandalorianina. Przyznam, że spodziewałem się odegrania przez Tuskenów znacznej roli w ramach serialu, tymczasem okazało się, że całe plemię zostało wycięte w pień poza ekranem, a nasz bohater znalazł w miejscu dawnego obozu jedynie zgliszcza i ciała. Rola wspomnianego wcześniej gangu w masakrze Tuskenów na pewno będzie miała tu znaczenie i Boba prawdopodobnie będzie szukał zemsty. Liczę jednak, że wątek flashbacków nie skończy się na odwecie na jakimś podrzędnym gangu z Tatooine i rozwinie się w jakimś bardziej zaskakującym kierunku, bo w przeciwnym razie po prostu straciłby on sens. W ramach bieżących wydarzeń Boba Fett przyjmuje audiencję od handlarza wodą narzekającego na lokalny gang, który kradnie mu cenny płyn. Wyraźnie mamy tu do czynienia z przyziemnym problemem, który Boba musi rozwiązać, by zyskać sobie przychylność zwykłych mieszkańców Mos Espy. Skarga handlarza prowadzi do spotkania pomiędzy Fettem a młodocianym gangiem, nad którym kontrolę sprawują postaci grane przez Sophie Thatcher i Jordana Bolgera, co tym samym potwierdziło przedpremierowe plotki o rolach aktorów. Oboje świetnie odgrywają swoje role i w zasadzie nie mam do czego się przyczepić w tym kontekście, natomiast sam gang nie zrobił na mnie zbyt dobrego wrażenia. Estetyka punkowców rodem z lat 80. raziła w oczy, a modyfikacje ciała przy pomocy części droidów przywodziły na myśl bardziej klimaty cyberpunkowe niż Gwiezdne Wojny. I tak, wiem, że podobne motywy spotykane są w Star Wars na porządku dziennym za sprawą gier wideo czy komiksów, lecz w tym wypadku po prostu tu nie pasowały. Być może jakiś związek z tym miało umiejscowienie akcji. Wydaje mi się, że równie pretensjonalne postaci bardziej wpasowywałyby się do wydarzeń rozgrywających się na przykład na dolnych poziomach Coruscant czy Nar Shaddaa, a nie jako dzieci, które wychowały się pośród szorstkich piasków Tatooine. Żeby była jasność, nie mam nic przeciwko samemu motywowi rekrutacji młodocianych przestępców do syndykatu, bowiem historia zna wiele takich przypadków. Nie jeden boss mafii dobrze wiedział, że dzieci zgarnięte z ulicy i uratowane przed biedą to najwierniejsi poplecznicy. O ile jednak sam pomysł wydaje się ciekawy, tak w moim odczuciu kuleje jego realizacja w serialu, stawiająca na postaci niepasujące stylem i charakterem do otoczenia. Na pewno korzyść nowych sojuszników przemawia kolejna sekwencja, a mianowicie atak czarnego Krrsantana podczas regeneracyjnego odpoczynku w zbiorniku z baktą. Nasz bohater był tak zaskoczony całą sytuacją, podobnie zresztą jak ja, że nie był w stanie stawić skutecznego oporu potężnemu Łukiemu. Gdyby nie pomoc młodych gangsterów i gamoreańskich strażników, Boba prawdopodobnie skończyłby marnie we włochatych objęciach.
Cała scena zrealizowana była naprawdę solidnie i trzymała w napięciu od początku do końca, szczególnie podczas samodzielnego starcia obu łowców nagród. Tym niemniej mam z nią jednak pewien problem, bowiem czarny Krrsantan, którego znamy z komiksów, raczej nie dałby się pokonać czterem niedoświadczonym dzieciakom i dwóm Gamoreanom. Owszem, poplecznicy Fetta mieli przewagę liczebną, w dodatku sam bohater kilka razy zranił swojego napastnika, natomiast rzeczy, jakich Łuki potrafił dokonywać na kartach komiksów, wykraczają znacznie poza to, co zobaczyliśmy na ekranach. Tutaj pojawia się prawdopodobnie największy problem z wykorzystaniem znanych postaci w ramach innych produkcji. Zawsze istnieje ryzyko, że nowi twórcy nie oddadzą wiarygodnie charakteru lub zdolności danego bohatera. Mam wrażenie, że właśnie coś podobnego spotkało tutaj Krrsantana. Liczę jednak, że nie jest to ostatni raz, gdy widzimy go w serialu i jego czarna czupryna jeszcze wyskoczy z jakiejś nory. Jest na to szansa, biorąc pod uwagę, co spotkało go na końcu odcinka. Po całym zamieszaniu przed bramą pałacu Boby Fetta pojawiają się Huttowie, którzy przepraszają Daimyo za nasłanie na niego zabójcy. W ramach przeprosin oferują mu tresowanego Rancora, jego tresera gra Danny Trejo. Podczas rozmowy wyjawiają, że zarówno oni, jak i Fett zostali oszukani przez burmistrza, który miał obiecać Mos Espę komuś innemu. Tak szybkie wypadnięcie Huttów z gry było dla mnie sporym zaskoczeniem, tym bardziej, że w drugim odcinku kreowano ich na głównych antagonistów serii. Przyznam, że jestem nieco zawiedziony taką decyzją, ale jednocześnie mogę ją zrozumieć, bowiem nieco później dowiadujemy się, kto reprezentuje trzecią stronę konfliktu. Są to oczywiście Pyke'owie. Zanim jednak Boba zdobył tę informację, musiał pochwycić majordomusa burmistrza, który po słownej konfrontacji postanowił spróbować ucieczki ulicami Mos Espy. Była to bodaj najnudniejsza scena pościgu w historii Gwiezdnych Wojen. Jej tempo było tak ociężałe i ślamazarne, że momentami miałem wrażenie, jakby sceny leciały w zwolnionym tempie. Mógłbym wręcz przysiąc, że majordomus celowo zwalniał, żeby dzieciaki goniące go na kolorowych skuterach mogły nadgonić. Ciężko uwierzyć, że w ramach tego samego uniwersum dostaliśmy świetnie zrealizowane pościgi z Ataku Klonów, Solo czy niemal 40-letniego powrotu Jedi. Wciąż pozostaję optymistycznie nastawiony do dalszego ciągu The Book of Boba Fett, bo mimo wszystko serial daje radę i sprawia mi sporą frajdę. Trzeci odcinek najzwyczajniej nie będzie należał do moich ulubionych. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wrażenia z najnowszego odcinka The Book of Boba Fett. Mam nadzieję, że materiał przypadł Wam do gustu i jeżeli macie jakieś swoje uwagi, zachęcam Was do zostawienia swojego komentarza pod tym materiałem. Jeżeli materiał Wam się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę i jeżeli jeszcze tego nie robicie, zachęcam Was do zasubskrybowania kanału Rebelianckich Szumowin. Niech moc będzie z Wami, rebelianci, słyszymy się następnym razem. Cześć!